dwadzieścia pięć minut, ja p... Dobra.
Jaka grupa ma ogromne zasięgi, działa w mediach i reklamuje scam? Nie, to nie influencerzy. To film o korporacji zarabiającej grube miliony i jej partnerach biznesowych, którzy żerują na najbardziej bezbronnej grupie społecznej.
Aż dziwne jest to, że nikt się tym nie zajął.
W mojej ocenie no jest to oszustwo.
Bo no skala, jak widać, jest olbrzymia.
No ale nie można mieć do oszusta pretensji, że chce nas oszukać.
Mowa o zapomnianym przez nas medium, gazetkach. I to takich, które sprzedawane są w kilkuset tysięcznym nakładzie w skali tygodnia. Gazetkach, w których roi się od reklam tak chamskiego skamu, że przy nich wkładki do butów poprawiające kreatywność brzmią totalnie legitnie. Produkty, które reklamują największe polskie czasopisma, wyglądają właśnie tak. Cofnij wiek biologiczny swego mózgu o trzydzieści lat. Jeszcze czternaście dni temu byłam głucha. Nogi jak żywcem wzięte z antycznych rzeźb.
Jak widzi pan takie reklamy z tyłu? Denerwuje to pana?
Nas też, ale najpierw postanowiliśmy zamówić kilka z tych produktów.
Czy mogę pomóc?
Znalazłem taki artykuł odnośnie...
Wkładki do butów, tak?
Tak.
E, dzwoni pan z artykułu?
Czy z polecenia specjalisty?
Z artykułu.
Powiem pan dlaczego pytam, ponieważ ponad osiemdziesiąt procent klientów...
Dzwoni z polecenia specjalisty.
Ej, Jasiu kiedyś pracował w takiej firmie, która opierdalała scam, pamiętam, że się ze... też nie wytrzymywał, kurwa, tegoż psychicznie, że oszukuje, kurwa, ludzi i ten się zwolnił z takiego gówna.
Wysokoskuteczny
Pewnie opowiadał o tym na streamie.
Refundację dla pierwszych stu pięćdziesięciu osób.
Ma pan szczęście, bo z tego co widzę, to zostały jeszcze trzy miejsca.
Zostały ostatnie trzy wolne miejsca.
Właśnie widzę, że zostały jeszcze cztery wolne miejsca.
Niezależnie od tego, jaki produkt zamawialiśmy i od tego, jaki konsultant nas obsługiwał, to każdy czytał to samo.
A proszę mi powiedzieć, od jak dawno występują pan te problemy?
O panie, to już dziesięć lat.
Pan kaszle, kichnie i pan ten, ten mocz opuszcza.
Ciężko mi o tym troszeczkę z panią rozmawiać, bo to jest bardzo wstydliwy temat.
Proszę się nie martwić, ta kuracja.
Dobrze wiedzieć? Nie, to jest na zasadzie takiej, no, że pracował, że też klepał formułkę i tam podobno mówił, że... Tak jak stawiam, że oni będą mówili w tym materiale, jak rozmawiał z konsultantem, tym ludziom mówił w którymś momencie, że to po prostu kur... działa. I tak to kupowali.
Można się wszystkich tych objawów pozbyć.
Gratuluję, że podjął pan decyzję, aby zadbać o, swój, o swoje ciało.
Produkt jest tak skuteczny, że nawet specjalista może polecać.
No i podpowiem, że osoby z najlepszymi efektami to stosują tutaj kilka par.
Zatem koszt takiej pełnej kuracji to nie jest tysiąc czterysta czterdzieści złotych, a w dniu dzisiejszym to jest jedyne trzysta dwadzieścia.
Strasznie skamersko. Ale gratuluję ci podjętej decyzji, Wojtku. <laughs> Znowu załapaliśmy się do trójki.
O zdanie na temat tych reklam postanowiliśmy zapytać prawnika. Skoro to działa na taką skalę, no to oni chyba wiedzą, co robią. Chyba nie łamią prawa tak per se.
Łamią prawo i są tego świadomi, tylko po prostu to jest moim zdaniem branża trochę zaniedbana.
Dla mnie jest jasne, że jeżeli wprowadzają w błąd, a no ewidentnie to czynią w celu uzyskania korzyści.
Trochę.
W mojej ocenie no jest to oszustwo, nie?
I chyba gdzieś U O K I K możliwe albo urzędy w ogóle kontrolujące zapomniał o gazetkach i telemarketingu. To dochodzi do nieskutecznego w ogóle zawarcia umowy ze względu na to, że wprost przepisy mówią o tym, że powinny być przekazane najpierw warunki, żeby konsument mógł na spokojnie zapoznać się z warunkami. To powinny być też bardzo ważne pouczenia skutków ubocznych i wykluczeniami.
Siema, Safi.
U O K I K się zajmuje zbiorczymi interesami, więc oni nie chcą ingerować w sytuacji, kiedy jeden konsument napisze, że coś mu zrobiono. Aż dziwne jest to, że nikt się tym nie zajął, że, że, że chociażby U O K I K tego nie weryfikuje, bo no skala, jak widać, jest olbrzymia.
Ej, mam ochotę coś zrobić, kurwa. Nie wiem dlaczego, ale mam.
Mam dla ciebie złą wiadomość, stary. Przestanę ci szczać do mordy codziennie, ponieważ właśnie przyszło lekarstwo na nietrzymanie moczu. To, na co najbardziej czekaliśmy. Wkładki. Implant.
Daję blorę na K D?
Wyglądają jak bullshit, ale z drugiej strony kurwa jakieś kuleczki, nie jest aż tak źle.
Będzie.
Ważna informacja dla osób, które będą stosować kurację znajdującą się w przesyłce. Nazywam się Janusz Gwiazdowski. No kurwa, no nie ma takiego typa jak zwykle. No ja już po prostu nie mogę z nimi. No dobrze, załóżmy, że jest. <laughs> Ale kurwa jebane. Z pierwszego lepszego strony ze stock, stock image. Czy w ogóle można coś takiego robić, żeby w reklamie wymyślić sobie imię i nazwisko jakiejś osoby i sygnować produkt tą osobą, która nie istnieje?
No nie, w mojej ocenie to już podlegałoby pod oszustwo, nie? Bo kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej wprowadza drugiego człowieka w błąd, podlega odpowiedzialności karnej.
Za co? Nie wiem, tak o.
Jak trawa trochę pachną.
Ej, no, mają pierwiastek zioła. Stare, to wygląda tak tanio. W ogóle produkcja tego kosztowała, stary, z dwa złote.
A nawet złoty siedemdziesiąt dziewięć i to po szybkim researchu. Wciąż istnieje opcja, że to w chuj działa i że my, oni są po prostu takimi słabymi marketingowcami. Więc zapytaliśmy się o zdanie kogoś, kto się na tym zna.
A, zbyt łaskawy.
Słuchaj, zamówiłem swoje wymarzone
Zgredek dostał skarpetę, kurwa. Wolny skrzat.
wkładki, które mam nadzieję, że zmienią moje życie. Po co w ogóle jakby są jeszcze po drodze na świecie?
E, nie mam zielonego pojęcia, co więcej z opisu tych wkładek wynika, że zlikwidowałyby też kilka specjalizacji lekarskich.
Na pewno nie spełniają roli wkładek ortopedycznych, ponieważ te wypustki są zbyt małe, zbyt drobne, są źle, że tak powiem, rozsiane na całej powierzchni wkładki.
Ja nie wiem, jaki to musiałby być materiał, żeby przy tej grubości mieć jakiekolwiek działanie amortyzujące.
Prawidłowe wkładki powinny być odpowiednio dostosowane do konkretnej stopy.
Ja bym tych wkładek nikomu nie zalecił. Co więcej, wydaje mi się, że u osób w podeszłym wieku taka wkładka może generować jakieś dodatkowe problemy.
No wydaje się to dziadowskie po prostu, nie? Nie, nie muszę się chyba, znaczy znać na tym, żeby widzieć, że to jest gówno.
Jest to bardzo proste, tak.
Postanowiłem zadbać o pewnych klientów, takich jak ty, i przekazać im kontynuację kuracji ze znacznym dofinansowaniem. Ale mamy szczęście, że poznaliśmy Janusza Gwiazdowskiego, specjalistę do spraw urologii, który od czternastu lat prowadzi klinikę w Katowicach. Piona!
Ciekawe, czy istnieje w ogóle.
Mnie zastanawiał fakt, że tak mało informacji o tym było w internecie. To tak naprawdę były jedyne artykuły, które znalazłem na ten temat.
Stary blister, jakbyś go znalazł taki sam gdzieś w opakowaniu leżący, to byś kompletnie nie wiedział, co to jest, nie? Jest jakby dobrze, dobrze zapakowane, ale żadnych informacji, co to w ogóle jest za produkt.
No ale na, Gdzie w ogóle macie siedzibę? Jak ta firma się w ogóle nazywa, wasza? Dobra, mam ich w internecie i mają nawet ocenę stare. jeden przecinek zero.
O kurwa.
Oszuści wysłali paczkę za pobraniem do seniora z rzekomo aparatem słuchowym, a w paczce bezwartościowe olejki za sto osiemdziesiąt złotych bez paragonu. Ale chciałbym zrezygnować z niego.
Proszę, dziękuję za czwarty miesiąc.
Jest pan pewny, że chce pan z tego rezygnować?
Tak, jest to wciąż dla mnie e, wymagający finansowo koszt.
Ja dostaję co miesiąc trzy takie kody rabatowe dla najbliższych. Dwa zawsze poświęcam babci i dziadkowi, bo też sobie robią zakupy u producenta.
O kurwa.
Natomiast jeden, jeden mógłbym dopisać tutaj do pana.
O ja pierdolę, ale wyższy kurwa. Wyższy poziom gówna tu został zasiany.
No, no dziękuję bardzo, miło z pana strony, że, że ten taki kod pan chce mi dać.
Kod!
Nie, no to dla, dla mnie, dla mnie żaden problem.
No bardzo panu jestem wdzięczny za to, że, że, że pan się wykazał taką tutaj dobrocią, ale niestety...
Taniej, taniej niestety tutaj nie damy rady.
No rozumiem. Może, może w przyszłym miesiącu.
No w przyszłym miesiącu może nie być promocji, znaczy na pewno nie będzie już promocji.
Piękny człowiek, wspaniały, święty. I zobacz, stary, mógł, wiesz, mógł to dać trzecie też na przykład mamie, nie? Bo dał babci, dziadkowi, ale ten trzeci kod mógł dać mamie, a jednak mi. Tak, tak bardzo się wczuł w moją sytuację.
Ja pierdolę.
Ale chciałbym się tylko dowiedzieć o, o skład tego produktu.
Tabletki stworzone z ekstraktu z nasion dyni zwyczajnej i cholekalcyferolu. Cholekalcyferolu.
Jeszcze raz jak? Jeszcze raz?
Kalkorce
Cholekalcyferol.
Przepraszam, bo nie zrozumiałem.
Ferol. Cholekalcyferol.
Cholekaltycytyte celor?
Cholekalcyferol, czyli tak witamina D.
Dobra, to ja sobie to jeszcze zapiszę. Mógłby pan mi jeszcze raz powtórzyć pełną nazwę?
Cholekalcyferol.
Chole, kale,
Kalcyferol. Kalcy.
kalcyfer, tak?
Oliwki, ekstrakt z krzewu manuka, lipina, solec zwyczajne, australijski korzeń żeńszenia. E, tak, ma pan dwanaście składników.
Chyba nie jestem zainteresowany w takim razie.
A, czyli nie chce pan schudnąć?
Chyba nie.
A, no to po co pan zadzwonił, jak pan nie chce schudnąć?
Czemu pan na mnie krzyczy?
Ja na pana nie krzyczę, tylko po co pan dzwoni, jak pan nie chce, nie chce schudnąć, nie rozumiem. Tutaj się ludzie odchudzają, a jak pan nie chce schudnąć, to po co pan dzwoni?
To niech pan się odchudzi.
No, ja jestem odchudzony.
Rynek suplementów diety u nas tak naprawdę to jest nieregulowane. Czyli można sobie w taką tableteczkę wyprodukować i szczerze mówiąc włożyć tam, nazwijmy to w cudzysłowie, nic, czyli jakieś placebo, natomiast na opakowaniu można napisać wszystko, co się życzy i tego tak naprawdę nikt nie sprawdzi.
Mhm.
Ja pierdolę.
I tak więc postanowiliśmy pojechać do miejsca, w którym zarejestrowana jest ów firma. To tutaj te parszywe, obślizgłe kreatury siedzą i dzwonią być może do twojej babci.
Jak się nazywała ta pochodna sterydu, którą opierdalał hardkorowy koksu? Też była, kurwa...
Eee... Sarny, tak, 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 tak.
Albo dziadka, żeby opierać mu wkładki za dwieście złotych o wartości
Z tymi sarmami też była duża imba. To jest, sarmy to jest po prostu steryd i on nie jest legalny docelowo w Polsce, z tego co wiem, nie? Sarmy powiedziałem. Może mi ślina podeszła. Sarmy, <laughs> sarmy, nie sarny. Sarny to te, kurwa, leśniczy ruchają.
czterech złotych. Chyba że są dobrzy, to wtedy podadzą kod, który mają tylko dla trzech osób e, miesięcznie i ten, i dadzą
Adam, no zapominam, Radek. Na swoje usprawiedliwienie powiem, że dzisiaj nie dodałem, bo o dwudziestej do domu wróciłem.
promocję czterdzieści złotych. A żeby nikt nas nie poznał, mam czapkę.
Ale...
No to biuro to jest tylko wirtualne biuro. Czyli takie miejsce, w którym można zarejestrować działalność gospodarczą, ale wcale jej tam fizycznie nie prowadzić.
Musimy szukać dalej.
Gdzie dwóch gajdzinów nie może, tam detektyw pomoże. Zadzwoniliśmy do naszego znajomego detektywa.
Słuchajcie, generalnie jeśli jest numer telefonu, to da się ustalić właściciela. Da się wszystko zrobić. Podeślijcie ten numer.
No.
Ja się spróbuję skontaktować, zobaczę, czy, czy będziemy w stanie ustalić po prostu właściciela numeru.
Ale zajebiście.
Jeśli to są ludzie, którzy robią tego typu numery i nie oberwali za to po dupie, to robią takie numery od lat, yy, więc może być słabo, ale no warto spróbować.
Tak. Poczułem się stary, jakbyśmy byli już takimi rasowymi agentami, nie? Że dzwonimy do jakiegoś naszego gościa od takich <laughs> kurwa, niewykonalnych zadań.
Po jakimś czasie postanowiliśmy zareklamować te produkty, licząc na to, że znajdziemy jakiś trop pod adresem, na który będziemy mogli zwrócić to dziadostwo. I to, proszę pana, jest plastikowe, to śmierdzi i to, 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 to chyba jest jak jakaś najtańsza wkładka za złotówkę.
Tak, nazwa firmy jest to.
Wie pan co, no kolejny raz sytuacja, w której się posikałem.
Ja tutaj widzę, że pan e, stosuje dopiero miesiąc ten produkt, tak?
Reklamowaliście się i mówiliście, że to działa cuda. Gdybym chciał zareklamować, to w jaki sposób mogę to zrobić?
Wa- To jest ulica Warszawa?
Okej. A
Kiedy puszczamy y, koks kumpli do gazetki? Mateusz, mam kurwa zajebisty pomysł. Jako koks kumple możemy kurwa sprzedawać środek antykoncepcyjny, który będzie działał w stu procentach lepiej niż kondomy. Kondomy mają tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, że nie zajdziesz w ciążę, a my będziemy wysyłać twoje nagie zdjęcie, które na sto procent kurwa opuści faję na dół.
to, to macie tam siedzibę?
Tak, tak, tam do, do, to tamtąd właśnie będzie pana jakby...
<laughs> Przepraszam, Mateuszu.
To tam, tam będzie zwrócona paczka, można tak powiedzieć.
Nie chciałem, znaczy chciałem, kurwa.
No czuję się po prostu oszukany trochę, kupując te wkładki.
Rozumiem, że jeżeli nie widzi pan tych efektów, to jest pan po prostu niezadowolony.
Rozumie pan, bo pan też wie po prostu, że sprzedajecie badziewie.
Kurwa, szotujcie to, widzowie.
Nie, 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 nie odbierałbym tego w taki sposób.
Proszę.
No to nie oszukujmy się, nie od razu Rzym zbudowano.
Tak pan mówił, że po miesiącu, po dwóch będą efekty.
Ale ja z panem nie rozmawiałem, panie Andrzeju.
Chuj, nie koks kumpel. Właśnie najlepszy.
No ale chyba reprezentujecie
Kto ma cię zwyzywać, a nie ja, jak nie ja, Mateusz?
tą samą firmę.
Reprezentujemy tę samą firmę, tylko to jest inny dział.
Gdzie jest wasza siedziba?
Jest, miał pan wszystko w paczce tak naprawdę.
Nic nie było.
Dokładnie.
Co dokładnie? Nie było.
Panie Andrzeju, zawsze jest adres wysyłkowy i zawsze są ulotki tak naprawdę w paczce.
Te ulotki to były jakieś firmy zagraniczne,
Ja znam takiego jednego Pawła, któremu i tak stanie po zdjęciu dalej będzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No ja też znam tego Pawełka. <laughs>
po nie po polsku to było nawet.
Tak, bo to jest produkt sprowadzany z Ameryki.
Trzeba po prostu porządek zrobić
No ale kurwa, Mariusz, ciebie też znam, stary z boku jebany. Pewnie będziesz sam w kącie siedział i konia walił.
z tym.
Dobrze, panie Andrzeju, może pan zrobić porządek, tak naprawdę nie wiem z czym, tak jak powiedziałem.
Z dziadostwem. I za ile te wkładki? Za dwieście złotych takie wkładki. No panie, takie badziewie wciskać starszym ludziom.
Ale powiedziałem panu.
Te opinie w gazecie to też pewnie wyssane z palca tych wszystkich ludzi.
To jest tylko i wyłącznie pana, pana zdanie, panie Andrzeju, ja nie
Dzisiaj będą memuchy? Wiecie co, memuchy sobie zrobimy w niedzielę albo w poniedziałek. Raczej w niedzielę będzie stream. Jutro sobie z dziewczyną czas spędzam. W niedzielę pewnie też, ale no odpalę się wieczorem dla was. Tylko nie wiem, o której godzinie jeszcze. Cichaj tam, nie zdradzaj wszystko. Dobrze, sorry, sorry.
nie będę tego negował, ja chciałem wytłumaczyć. Yy, No próbuję wytłumaczyć, jak to wygląda. Widzę, że po prostu no, nie jesteśmy, że tak powiem, w stanie przejść, dojść do porozumienia. Próbuję, że tak powiem, załatwić to w taki sposób, żeby się do pana odezwał.
Niech dzwoni ten szczyt.
Może pan być trochę bardziej kulturalny, bo naprawdę, no wydaje mi się, że starszej osobie nie wypada.
Nie jestem starszy. Jedziemy na do siedliska zła. W takim pięknym budynku aż wstyd, kurczę, oszukiwać. Ej nie, ale jest jedna dziwna rzecz. Kim jest kur... pan Paweł?
Chciałeś powiedzieć z chłopakiem chyba? Tak, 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 z chłopakiem. No przepraszam. Jutro z chłopakiem czas spędzam.
Mhm. Wirtualne
Kurwa, w życiu nie myślałem, że będę musiał mówić na transmisji na żywo, że jestem, kurwa, że mam chłopaka, żeby ukrywać swoją dziewczynę. To jest totalnie pojebane i nie tak powinno wyglądać. Już żyjemy w dziwnych czasach, w chuj.
biuro.
Wirtualne biuro?
Wirtualne biuro tu mają. I powiedział, że to nie było żadne call center.
Tak naprawdę spółka jest zarejestrowana na Florydzie, ale poza tym, że jest na, zarejestrowana na Florydzie, to tak naprawdę wszystko, co, co tam jest w tej spółce, to zależy od e, innej spółki, która jest zarejestrowana w Delaware.
Tak, tak sobie publikę wychowałeś?
Delaware
No tak, tak, prawda. Dobra, widzowie, jestem turbogejem, serio. <laughs> Zaufajcie mi, wyślijcie mi pieniądze. Jestem potężnym gejem.
to jest taki raj podatkowy w Stanach. Ja pamiętam, że jak zaczynałem swoją karierę, to, to się dopatrywałem wielkiego spisku, bo co jakiś był przekręt finansowy, to każda spółka miała siedzibę dokładnie w tym samym biurowcu w Delaware.
<laughs> Wiemy.
Jeśli wszystko jest zrobione na zasadzie wirtualnej, to działa to tak, że oni zamawiają jakąś partię towaru w Chinach. Gdzieś po drodze w jakichś centrach logistycznych to, co idzie na Polskę, to jest rozdzielane. Dostarczane jest przez tą firmę, yy, która dostaje przelewy z jakiejś polskiej albo i niepolskiej spółki i nadal nie będziemy mieli nic poza tym, że, że trafimy do miejsca, gdzie to jest produkowane. A to też nam nic nie da, bo to jest tylko producent.
A, bo... Mocna sprawa, stary.
Nie wiedzieliśmy, jak ich zlokalizować, dlatego zrobiliśmy krok do tyłu.
Breaka brakuje? No fakty, fakty.
W końcu to magazyny udostępniają powierzchnię reklamową, a więc może pora skupić się na ich odpowiedzialności. A los tak chciał, że akurat w tym momencie dostałem nominację do nagrody
Ty, ale ja w szeryfie byłem już, kurwa. Ja zaraz do M G wracam.
za film, w którym wysłaliśmy ofertę skamu do stu influencerów. Szampan jest stary.
Dziękuję bardzo. Nie spodziewałem się tego wyróżnienia, ale jest akurat.
Czekaj, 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 bo to się coś śmiesznego wydarzyło.
Dostaje przelewy z jakiejś polskiej albo i niepolskiej spółki i nadal nie będziemy mieli nic poza tym, że, że trafimy do miejsca, gdzie to jest produkowane. A to też nam nic nie da, bo to jest tylko producent.
A, bo... Mocna sprawa, stary.
Ty, ty dzwoń do swojej z ważną wiadomością, co, że mam zerwać? Nie, spokojnie, zaraz liga, kurwa, Path of Exile wychodzi, więc samo się wyrówna.
Nie wiedzieliśmy, jak ich zlokalizować, dlatego zrobiliśmy krok do tyłu. W końcu to magazyny udostępniają powierzchnię reklamową, a więc może pora skupić się na ich odpowiedzialności. A los tak chciał, że akurat w tym momencie dostałem nominację do nagrody za film, w którym wysłaliśmy ofertę skamu do stu influencerów. Szampan jest stary.
Dziękuję bardzo. Nie spodziewałem się tego wyróżnienia, ale jest akurat.
Maria Skłodowska-Curie, Robert Lewandowski, Marek Pytlakowski. Kto tutaj nie pasuje? Oczywiście Robert Lewandowski. On jedyny z tego grona nie dostał nominacji do Nagrody Nobla. Dlaczego tak mało mówi się o profesorze Marku Pytlakowskim? Dlaczego internet milczy o tym, że profesor opracował metodę, dzięki której każdy może zlikwidować ból i stany zapalne? A nominujecie jakieś filmy z dupy. Na szczęście jest inne medium. Są wspaniałe czasopisma, dzięki którym znam te wspaniałe odkrycia. Produkty, które reklamują największe polskie czasopisma. Bo skoro one je reklamują, no to wierzę. No bo przecież one nie są jak ci zepsuci influencerzy, którzy zareklamowaliby jakieś gówno dla swoich korzyści. Wiele się mówi o influencerach, którzy nie weryfikują marek, z którymi współpracują. O influencerach, którzy często robili to nieświadomie, bo byli młodzi albo no, średnio mądrzy.
Dycha to jest minimum, jeżeli mam reklamować cokolwiek.
Oczywiście nie zwalnia ich to z odpowiedzialności, bo swoim wizerunkiem wystawiali świadectwo firmom, które polecali. Ale w tym wypadku mamy do czynienia z ogromną korporacją. Korporacją, która kręci sto milionów zysku rocznie. I to właśnie ta korporacja wystawia świadectwo tym firmom. Przecież dla takiego seniora właśnie te magazyny to taki Friz czy Wardęga. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda proces zakupu powierzchni reklamowej w tych magazynach. I na potrzeby tego planu stworzyliśmy nową firmę.
Lecimy inkładki, trochę strach, stary. Trochę strach.
No ale to jest top, ale to jest, no ale przepchnijmy, to będzie top kek przecież.
Też inkładki i pierwsza rzecz, youtuber wkręci influencerów, chcia-, chcieli reklamować scam.
Pójdzie na pewno.
YouTuber wysłał ofertę reklamy nieistniejącego produktu. Czwarty link. To kurwa, mo- może to od...
O nie, o nie.
odpuśćmy słowo inkładki. Czekaj, zaraz od, odwróćmy to. Teraz będzie wy. A czekaj, kładki zrób.
Kładkin.
Winserty, winsert. <laughs>
Przekazała do Pana właśnie adres i informację właśnie, że jest Pan zainteresowany współpracą tutaj z magazynami, które, które są w segmencie, za który odpowiada. Chciałam właśnie podpytać, jakie produkty w tej pierwszej kolejności, że tak nazwę to, szłyby na pierwszy ogień, tak, co byście Państwo chcieli pokazać.
Jedno to są wkładki do butów, druga kwestia to są takie świeczki
W zasadzie już mi Pan powiedział, że to będą wkładki do butów, drugie produkty to są świeczniki. Nie wiem, czy o właściwościach leczniczych.
le leczniczych. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
<laughs> Świeczniki, ona się powiedziała świeczniki lecznicze, kurwa. Jak świecznik mógłby być leczniczy?
W tych starych reklamach wszystko może być lecznicze.
Tu nawet nie wiemy, kto to zamieszcza, jak się nazywa produkt, nawet z czego się składa w wielu przypadkach.
Wróćmy do naszej reklamy. I tak mniej więcej wygląda nasza gazetka, którą będziemy dzisiaj wysyłali. Winserts. Od stóp do szczęścia. Polecają ja, Panowana
Tym panem, panem z memów.
i uśmiechnięty paluch. Napisaliśmy tutaj totalne pierdoły, ale na poziomie naszej konkurencji skamerskiej.
O kurwa!
No i stwierdziliśmy, że to na przykład dzięki tym wkładkom seniorzy w Niemczech są tacy szczęśliwi. No i nasza reklama dostała akcept. Musieliśmy tylko złagodzić obietnicę efektów zdrowotnych.
Ja pierdolę.
To jest forma oszustwa w momencie, kiedy się coś oferuje, teraz tylko sześćdziesiąt dziewięć złotych, zadzwoń, ta oferta jest fałszywa, odpowiedzialność się może pojawić.
Jak widzicie, pan Gazetka nie weryfikuje treści, które wysyłają reklamodawcy i po prostu bierze wszystko jak leci. Albo weryfikuje te treści i po prostu zaakceptuje każdą reklamę, byle tylko hajs się zgadzał. No i udowodniliśmy to, wysyłając reklamę typowo skamerskiego produktu, który dostał akcept i finalnie mógł lądować do druku. Sami też byśmy dopuścili się oszustwa, oferując sprzedaż tego produktu. Więc nie będziemy tego już ciągnęli tak do samego końca, tylko po to, żeby wydać hajs i jakoś ich tam specjalnie ośmieszyć.
Ale ja będę. Wojtek to pizza, ale Lording Quadcore pociągnie ten projekt do końca. Zrobię reklamę najbardziej perfidnego skamu, jaki widział ten pierdolony kraj. Wyślę ten skam, ale tym razem nie złamiemy prawa. Będziemy uważali na każde słowo. Osoby, które pojawią się w naszej gazecie, będą wygenerowane automatycznie przez sztuczną inteligencję, a my nie zaoferujemy, że ten produkt trafi do sprzedaży. Do zobaczenia w kioskach. Zaczynamy akt czwarty.
Ej kurwa, ten materiał jest dobry w chuj.
Nowy produkt to gwizdek Motywator trzy tysiące, wykonany ze specjalnego drzewa, które rośnie tylko na zboczach tysiąc siedemsetletniej świątyni Jigisa, a jego skuteczność potwierdzona była w znanych programach telewizyjnych.
Propos tego właśnie kolegi e, z Korei, on nam dał taki gwizdek i to była, to, to jest taka śmieszna pamiątka, że sobie później zawsze jak chodziliśmy, to może jakoś tak głupio brzmieć, ale tak, tak, tak.
Przydał się ten gwizdek? Ja też wzięłam na podróż gwizdek, ani razu go nie użyłam.
Nie, my, my jakoś tam sobie zjemy jakieś...
A, okej.
I było zabawnie.
I było zabawnie.
Napisaliśmy o jego nierealnych właściwościach, ale oferując, że rozdamy go za darmo. I faktycznie tak zrobimy. Zamówiliśmy wskazaną ilość gwizdków, wysłaliśmy reklamę pełną easter eggów i głupot, a potem dostaliśmy taką odpowiedź. Wydawca nie miał żadnych zastrzeżeń do naszego produktu. Nie zapytał nawet o żadne badania czy certyfikaty. Poinstruował nas jedynie, które ze słów powinniśmy zmienić, aby uniknąć potencjalnych problemów. Poprawiliśmy je i odczekaliśmy dwa tygodnie. A po dwóch tygodniach...
Zaczynamy w kiosku, w którym zaczęła się ta piękna skamerska przygoda, ale dzisiaj jesteśmy innymi ludźmi, bo dzisiaj, jak prawdziwy raper, który wchodzi do Empiku i kupuje swoje płyty, ja kupię swoje... Jest. Moi drodzy, przełomowy moment. Tak naprawdę to ja cały czas byłem lordem Inkładkorem i doprowadziłem do tego, że w każdym dużym kiosku w Polsce można zakupić gazetę.
Gwizdek motywator. Ja pierdolę.
Odzyskaj pełną kontrolę nad swoim życiem dzięki <laughs> świętemu drzewu Inków. Ale to też uwielbiam. W dwa tysiące czternastym roku zrobiono badania na grupie sto osób. Przez cały tydzień każdy z nich dmuchał co najmniej dwie minuty dziennie w gwizdek Motywator trzy tysiące.
Ja pierdolę.
Po roku zrobiono z każdą z tych osób wywiad i wyniki są nieprawdopodobne. dziewięćdziesiąt cztery ze stu osób stwierdziło, że jest milionerami. <laughs> Zadzwoń, zanim ktoś ci go gwizdnie. <laughs> Tak, jestem dumny z tego tekstu. Nie no, jak prawdziwi raperzy, stary. Wykupujemy wszystkie. I lecimy po wszystkich Empikach w tym kraju.
Sukcesy?
<laughs> Jest tutaj moja reklama. To ja. Wierzyłeś, że trafimy do gazety?
Na początku nie, ale jestem z nas dumny. Trochę to kosztowało, niestety.
Trochę to kosztowało. Dzień dobry. E, czy są... Poproszę wszystkie. A ile dziennie dostaje, ile dostajecie z takiego nakładu? A, to to ludzie kupują. Ładnie to wygląda.
Ale łysina Pazana bardzo fajna, co?
Ładnie wyglądam w gazecie. Pasuje, co? <laughs> Jeśli chcesz więcej zarabiać, lepiej wyglądać i być bardziej towarzyskim, to zadzwoń koniecznie. Pradawne drzewo Inków da szansę na naprawę wszystkich twoich problemów. Odkąd pamiętam, miałem problemy z motywacją. Najprostsze czynności były dla mnie nie lada wyzwaniem.
Śmieje się Tomek.
Chciało mi się pójść na siłownię, do kościoła czy na koncert Zenka. Wszystko było bez sensu. I los tak chciał, że kiedyś idąc do pracy zatrzymała się przede mną czarna limuzyna. Wysiadł z niej elegancko ubrany, tajemniczy mężczyzna i wręczył mi sakiewkę. Nim ją zdążyłem otworzyć, mężczyzna był już w samochodzie.
<laughs>
Czarna
Ja teraz tam nie chodzę, mam daleko, ale...
sakiewka skrywała drewniany gwizdek. Wziąłem go do ręki i gwizdnąłem, aż zabrakło mi tchu. Gdy tylko przestałem <laughs> gwizdać, poczułem, jak moją twarz ogarnął uśmiech. Moja motywacja zdawała się nie mieć końca. Natychmiast pobiegłem na siłownię, a potem całą noc uczyłem się programowania. No co? Przecież wiek to żadna wymówka. Śmieje się Tomek.
Dzień dobry, kontaktował się ktoś ze mną z tego numeru telefonu.
Ja wziąłem z tego. O ten gwizdek chodzi.
Macie te, te gwizdki jeszcze, czy, czy nie już?
A mamy jeszcze te gwizdki?
A w jakiej cenie?
Pan powie, ile to kosztuje? Gwizdek! Za ile? Chciałam zapytać, ile to kosztuje ten gwizdek razem z tym.
Proszę pani, te gwizdki są w stu procentach za darmo.
Także to nie spełnia żadnej roli, tak?
Ja osobiście uważam, że to nie działa.
Aha, spróbuję.
Czy to
Yy, nie, nie, ten gwizdek nic nie pomaga. On działa dokładnie tak jak wszystkie inne produkty, które może pani znaleźć w tych gazetach. Moim zdaniem oczywiście.
Będę gwizdała na pieska.
Może, o, to mi się wydaje, że to właśnie bardziej na pieska. Na, pies...
To mi się na działce przyda.
Na pieska zadziała. No.
No to może tak przysłać taki gwizdek.
Dzień dobry, z tej strony Roman Tadeusz. Ja...
Co ty żeś zrobił?
Rozbawiło mnie, że powiedziałem, że jestem Roman Tadeusz.
Dzień dobry. Ja bym chciał się dowiedzieć, czy ten gwizdek faktycznie ma jakieś potwierdzenie, czy jakby to jest, nie wiem, wyssane z palca.
Powiem panu szczerze, że ja to nie do końca wierzę, że to działa.
Czy o co tu chodzi?
Wie pan, jak to jest z tymi reklamami w gazetkach. Te gwizdki jesteśmy w stanie wysłać za darmo do pana, może pan sobie je przetestować. Aczkolwiek jest to taka reklama analogiczna do innych reklam, które znajdzie pan w gazetkach.
Jasne, jasne, dobrze, rozumiem. Panie Wojciechu, powiem panu tak, miło, że jest mi bardzo, że z panem rozmawiam, naprawdę, ale no trochę słabo to ukryliście. W sensie widać, że to ty, Wojtek, na tym zdjęciu. <laughs> Ale jakby ja, ja, jak, jak ci starzy ludzie to zobaczą, myślę, że się mogą nabrać jak najbardziej.
Jak trafiłeś na tą gazetę?
Mój wujek kupuje gazety i ja sobie je czytam. To była jakaś tam gazeta typu jakieś historie tam napisane, coś takiego. Dosłownie gwizdek, nie? Mówię, no co za scam.
No.
I tak patrzę na zdjęcie tego łysego gościa na tym. Mówię, nie no, Wojtek z Big Brosów, nie?
Ale na początku kropla potu. Jak powiedział do mnie Wojciechu.
Czy to ktoś od nich zga...
Tak! Tak!
Oj, kurwa, macie przejebane.
A tak, tylko kochany widz. Czy ma pani jakieś pytania odnośnie naszego produktu?
Niestety nie.
Patrz, ale to właśnie z takimi babciami, dziadkami oni tam.
To jest przykre w chuj.
Łatwo by ich było faktycznie, nie? Na jakąś minę wyrzucić.
To przykre to jest.
Przykre, to są ludzie, którzy kontaktujący z rzeczywistością.
Spoko, babuś, ja też lecę za tobą.
Wiesz, to jest trochę tak, jakbyś oszukiwał dziecko.
Patrz.
W sumie tak jest, że jak jesteś starszy, jesteś mniej dostosowany do tego świata, nie czaisz, co się dzieje, nie wiesz, co tam jest sprzedawane, ufasz ludziom, więc są naiwni po prostu i...
No jest.
Twój mózg też nie działa tak dobrze, jak działał, jak byłeś młodszy, nie? Jedyne, czego bym potrzebował, aby taki gwizdek do pani podesłać, to jest pani po prostu adres.
Dobrze, to panu podaję nazwisko.
Oddzwaniam, ponieważ ktoś się kontaktował ze mną z tego numeru wczoraj.
Tak, tak.
Czy ma pani jakieś pytania odnośnie naszego gwizdka?
Ile to kosztuje?
Nie musi pani zapłacić za niego zupełnie nic.
No to super.
Może nie powinienem
Ej, kurwa, to jest przykre, ja pierdolę.
tego mówić, ale ja szczerze uważam, że to w ogóle nie działa.
To po co Piszą o nim.
Dobra, Mati, dawaj.
Moim zdaniem uważam, że wiele z tych reklam, które są w gazetach, mijają się z prawdą.
Zawalczymy.
Aha. No dobrze, niech będzie.
To chce pani ten gwizdek mimo wszystko? Mimo że od razu uprzedzam, że on motywować pani nie powinien.
Tak.
Przez dziesięć dni gazetki w kioskach dostaliśmy dwadzieścia dwa telefony i niektóre osoby skłonne były nawet za gwizdek zapłacić.
Kurwa.
Ten film nie dotrze do osób, które kupują te gazetki, ale wy możecie dotrzeć do tych osób, w sensie, czyli do swoich dziadków. Pogadajcie z nimi o takich gazetkach, o tych domokrążcach, którzy chodzą i sprzedają garnki za dziesięć tysięcy złotych. Powiedzcie im, jak finalnie i faktycznie to wszystko wygląda. Wysłałem też zapytanie do UOKiK-u, czy chcieliby skomentować ten projekt, ale powiedzieli mi, że nie chcą publicznie wypowiadać się na temat działań danej firmy. Może po tym filmie coś się zmieni. Moim zdaniem takie firmy, które chcą wykupić reklamę, powinny spełnić określone zasady. Na przykład może powinna być taka stopka, w której jest N I P danej firmy, fizyczny adres, numer konta bankowego. Może na przykład powinny przestać łamać prawo i wysyłać regulamin do klientów, zanim podejmą się transakcji, a może powinny wysyłać jakieś potwierdzenie do wydawcy gazetki, że ci specjaliści faktycznie istnieją i faktycznie popierają ten produkt. Nie wiem, ja jestem tylko głupim youtuberem.
Ale ja nie jestem.
Ej, kurwa, to jest w chuj przykre. Jeszcze te kurwy oczywiście będą y, oskarżać ludzi w internecie, bo internet to jest taki zły, niedobry i tak dalej.
Jaka
A tu się okazuje, że my mimo wszystko jesteśmy, kurwa, czterdzieści razy bardziej szczerzy niż te szmaty, kurwa, z gazet i telewizji. To jest tak pojebane.